trzysta sześćdziesiąt stopni na godzinę w Radiu Wnet. Przed chwilą rozmawialiśmy o alpejskich graniach i przełęczach z Piotrkiem Musiałowskim, skiturowcem. Czyli było o Alpach i o sporcie. W ten zgrabny sposób przeskakujemy również w Alpy, gdzie jest arcysportowiec Dariusz Urbanowicz. Halo, halo.
Dzień dobry, halo, halo, tu helikopter. Nie, żartuję. Jestem w Klagenfurcie, a więc niedokładnie w Alpach, ale widać stąd Alpy. Jesteśmy nad pięknym jeziorem Wörthersee, czyli pod Klagenfurtem. Piękne miejsce. Dzisiaj zrobiliśmy sobie pętlę sześćdziesiąt kilometrów. Piękna pogoda. Jestem zafascynowany tym, że środek dnia, bądź co bądź wtorku, czyli dzień pracujący, widziałem chyba z sześćdziesiąt osób na rowerach górskich. Klagenfurt jest miejscem taką europejską mekką Ironmana, tego triatlonu takiego na tym klasycznym dystansie. No i tutaj naprawdę dużo ludzi jeździ na rowerach szosowych, na rowerach takich stricte triatlonowych, dużo ludzi biega. No po prostu outdoorowy raj, jestem tego pewien. Co tam w Warszawie słychać?
Próbowałeś bieg? Też dużo ludzi biega. Jeździ na rowerach. Tego, tego jestem pewien.
Po, ga- po, po galeriach.
Nie jestem pewien, czy to mekka sportu triatlonowego, ale
<laughs> Tak to wygląda, w szczególności w galeriach handlowych.
najwięcej tam. Chociaż na rowerach jakby mniej, ale, ale, ale to zupełnie inna sprawa. Powiedz mi, czy wspominałeś o tym, że, że warunki do uprawiania sportu tam są fajne. W Alpy nie jest daleko. Czy gdyby ktoś planował pobyt w Klagenfurcie i chciał się wypuścić na rowerze tak, żeby pojeździć po, po górach, ma szansę, czy to jednak troszeczkę, troszeczkę za duży dystans, żeby obrobić tam z powrotem i jeszcze się powspinać?
No, to jest, te góry widać po prostu, więc no, ja wiem, że to są wielkie góry, więc jakby to nie jest gwarancja tego, że to jest blisko, ale tu jest wszystko tak dobrze zorganizowane.
Z Wielkiej Raczy też ponoć czasem widać Alpy.
No <laughs> niby tak, ale, ale tu, tu jest tak, że wszystko zorganizowane, że po prostu dojechać nawet chwilę pociągiem czy jakimś autobusem podmiejskim, to jest naprawdę proste. Ja szczerze mówiąc nie miałem jeszcze możliwości y, szukania tego typu okazji, no ale zostaję tutaj na dwa tygodnie. To jest wyprawa właśnie rowerowa po Austrii. Będziemy się zagłębiać coraz bardziej w, w Alpy wysokie, bo za dwa dni przenosimy się do Ramsau, czyli pod Dachstein, potem ziemia salzburska, też piękne okolice, Salzkammergut, a na końcu Vorarlberg, także no, miejscówki naprawdę rasowe, jeśli chodzi o kolarstwo. Salzkammergut jest jeden z bardziej znanych maratonów rowerowych i nasz wspólny przyjaciel Artur Bucki-Buniol przyznał mi się, że to był jedyny raz właśnie na tym maratonie Salzkammergut, Jedyny raz, kiedy po prostu zatrzymał się popatrzeć na widoki. Bo normalnie na maratonach patrzy tylko na przednie koło, czyli przed przednie koło i tylko to widzi, a tak to po prostu stanął, rozejrzał się i pojechał dalej. A on jest taki odległy od wszelkich refleksji, prawda?
Nie, no jest jednostką wrażliwą, o czym wszyscy wiemy. Nawiąz- nawiązałeś w zgrabny sposób do, do znajomego z Gliwic.
Podziwia?
Jak wiemy wszyscy, rajd miejski w Gliwicach zakończył się całkiem niedawno. Byłeś na tych zawodach.
Ach, jeszcze.
Coś się tak żachnął.
Byłem. No, bo chciałem jeszcze coś powiedzieć, ale, ale narobił wrzasku z radości. Wspaniały weekend w Gliwicach, nie ukrywam. No, jakoś jest to miejsce, które sprzyja tego typu atrakcjom jak rajdy miejskie. Pewnie nie tylko takim, ale, ale rajd miejski w Gliwicach odbył się tam po, dru- po raz drugi i, no i, i znowu było super. Po prostu miasto mega przyjazne człowiekowi pod każdym względem. No i miejmy nadzieję, że za rok znów będzie okazja pościgać się tam. No ja występuję tam w roli organizatora, więc nie ścigałem się, ale rozmawiałem z, z większością zawodników na mecie i oni wszyscy byli po prostu zachwyceni, zadowoleni i, i, i sam fakt, że mogli się pościgać, zmęczyć dobrowolnie. Jeszcze za to zapłacili wpisowe jakieś nieznaczne, ale to jest, no, chcieli po prostu i to zrobili. siedemdziesiąt zespołów na trasie, e, mega wrażenie, kolorowe kamizelki. Ja tego nie słyszałem, to zaznaczam, ale, ale zawodnicy sami mówili, że kierowcy na światłach trąbili, ale tak przyjaźnie, nie to, że na nich trąbili, tylko e, ludzie kibicowali, dzieci się z nimi ścigały gdzieś tam na mieście, e, łowcy autografów po prostu, dzieciaki pierwszego dnia, szczególnie zawodów w sobotę. No to one były całe pomazane, bo jak im się sto czterdzieści osób pod, pod, podpisało na rękach i na klatach, no to, to wyglądało to po prostu jak rasowy zlot wytatuowanych ludzi.
No, aż, aż przykro, że to już za nami. Za chwilę jeszcze porozmawiamy na temat rajdów. Naszym kolejnym gościem będzie Piotrek Siliniewicz, który w rajdach uczestniczy od dawna, obserwując je i później te obserwacje zapisując na, no powiedziałbym na błonie celuloidowej, ale teraz to raczej zapisując na karcie w jednym ze, ze swoich, <laughs> ze swoich licznych aparatów.
Użyłbyś przenośni. <laughs>
Z Piotrem porozmawiamy za chwilę, z tobą porozmawiamy pewnie za tydzień, kiedy opowiesz nam po raz kolejny o, o swoich wrażeniach z podróży do wschodniej Rzeszy, czyli do Austrii.
Tak, ja może jeszcze, może jeszcze zaproszę słuchaczy na stronę austria kropka info, w w w kropka austria kropka info, tam piszę bloga na co dzień. Jestem tutaj z Adamem Jurowskim, niegdyś medalistą Mistrzostw Polski w jiu-jitsu, w boksie, w pięściarstwie, więc
Jesteś bezpieczny.
jestem bezpieczny, ale przyznam się, że dzisiaj byłem trochę lepszy od niego na rowerze, chociaż na jednym punkcie, znaczy lepszy, no szybszy, szybszy. <laughs> Wyobraź sobie, Igor.
Adam robi tutaj zdjęcia, więc, więc naprawdę będzie co oglądać. Zapraszam, austria kropka info, tam jest blog do poczytania, do pooglądania i posłuchania w Radiu Wnet oczywiście.
Dziękujemy zatem za tę relację. Za chwilkę porozmawiamy również o tym, co jest do pooglądania na zupełnie innej stronie.